Inżynier.
Jest!
What?
Co tu się stało?
Co coś? Ej!
Co się stało?
Chodziło o to, że zabiłeś mojego loversa, z ciebie szeryf.
O nie!
Czekajcie, czy impostor zabił tego lovera, impostora lovera?
Tak.
O kurde.
A dlaczego zabiłaś jako szeryf?
A czemu ja mam pytanie, czemu ja nie mogę pisać na czacie? Tylko mogę...
Dusia, bo jesteś niepełnoletnia.
Piękna gierka.
Ja pitole.
Poczekajcie,
Ari, mamy odcinek. <laughs> Najszybszy odcinek na Among Usa. Co to było?
To jest szybki kill.
Nie wiem.
Ej, ja w ogóle nie widziałem. Czy ona ma...
Jak dla mnie to Frogstory podbiegł do Venta i zabił inżyniera i dlatego...
Oj, nie, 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 nie.
Jak dla mnie to tak wyglądało.
Ona wybiega...
Chłop nie żyje w Vencie.
Wefan tego nie zrobił, Wefan tego nie zrobił.
O, czekajcie, mogę potwierdzić na pewno Senego, który tego nie zrobił, ponieważ zraszował specimena i był w górnej deko.
Tak, on zbiegł pierwszy razem z Pozwo, ja się
Jeżeli on ciało ma 2 sekundy i padało, jak dobiegaliśmy, to Frog powinien widzieć, jeżeli jest inżynierem, bo stał na wencie, nic innego To...
Nie jestem inżynierem.
No to dlaczego tam stałeś? No to ja głosuję na ciebie.
Wybiegałem, ja nie stałem w ogóle w wencie. Zwróćcie uwagę na to, że jak szeryf ma też kill cooldown, to też jest jakiś... To nie jest tak, że on musi stać całkiem na mnie.
Ale teoretycznie też Frog może być jesterem, który
Ale nie było zgaszone światło.
Ja nie głosuję na Froga.
Nie, to nie wyglądało.
O, jest Frog.
Ja pitole.
Na 6 go wyrzućcie, jak zginę. Dziękuję.
Ale...
<laughs>
Jaki agresor.
Znaczy, teoretycznie na początku rundy nie ma co brać pod uwagę tego cooldownu, bo ogólnie byłem w tamtej rundzie, co zginęła bodajże Dusia na dropie. Ja byłem superem i nie miałem cooldownu po prostu. Był zbugowany cooldown i mogłem od razu się stać niewidzialnym. Więc w pierwszej rundzie trzeba brać to pod uwagę, nie? Jak dobrze, jak dobrze.
Dzięki Time Lord.
Ari jest janitorem, Ari jest janitorem, albo Znaczy, na pewno Ari zabiła.
Dokładnie. Ari mnie zabiła i tak.
A ty wstałeś, Frog.
Tak, wstałem. Tak, Time Lord mnie wskrzesił.
Taki zajebisty Time Lord cię wskrzesił?
Tak, ogólnie to wyglądało tak, że na O2 ja wbiegam, patrzę, ktoś na kamuflażu ucieka od ciała, biegnę za nim.
Dokładnie.
Nagle Time Lord cofa mnie z tą osobą na kamuflażu, co spierdzielała przede mną, do tego ciała, ty znikasz. Ja myślę, że janitor posprzątał to ciało po prostu instant. Nagle patrzę. Ari biegnie za mną.
Nie, ja wstałem. Tak.
No Ari na pewno zabiła.
I nie powie mi, że z szeryfem, bo by od razu zgłosiła i powiedziała, że zabiła. Tak, okej, tak. I zabiłaś i uciekłaś. Super szeryf.
No cholera, nie wywalajcie mnie, no.
Czubi była przekonana, że on zabijał, a teraz Czubi nie żyje.
Można zabić Jestera i Arsonistę?
Plus ale Czubi mówiła, nie, że ona widziała, jak zabijasz, więc...
Vote na żabę. Vote na żabę.
Ej, dobra, Poczekaj, poczekaj.
O, Senny nie żyje.
Poczekaj, poczekaj, ja ci wytłumaczę, dlaczego nie chcę kikować Froga. Ari uciekała od tego ciała, bo ta osoba na kamuflażu wybiegała, szeryf by zreportował ciało instant.
Nie wiem,
Ona była nie, serio, Frog raczej nie jest, Frog raczej nie jest.
Dobra,
Mówię wam, musimy mieć supera w takim razie, bo ciało sztuczki faktycznie padało na mnie.
No, może sztuczka była tym
ja wam wytłumaczę, co się dzieje.
I to... Albo ona była szeryf.
<laughs> Nie, to nie może być duo.
Ale na pewno to nie jest Frog, bo ci mówię, to wyglądało tak, że ja wbiegłem na O2 i osoba na kamuflażu uciekała od ciałka. Bo wbiegłem na O2 i był report i ta osoba uciekała. I przez Time Lorda cofnęło Ari do mnie do ciała.
Mhm, tak, a ja zostałem wskrzeszony.
Tak.
I Ari później jeszcze mnie goniła do office'a, więc nie wiem, no
To się może udać. To się może udać.
Dobra, ja mam pytanie.
szeryf by zreportował ciało.
Ja bym chciał tylko wiedzieć, gdzie sennyk zginął.
Łatwo. Dobra, w pierwszej rundzie jesteś za tym, żeby Froga nie wypierdalać, gdzie zazwyczaj jesteś fanem wypierdalania w wczesnych rundach.
Słucham, Wefan.
W drugiej rundzie pada tam kill 2 i mówisz, wyjebmy od obydwóch. I w trzeciej rundzie znowu nie wypierdalamy Froga.
Już ci tłumaczę dlaczego. W pierwszej rundzie nie chciałem wywalać, ponieważ Frog mógł być jesterem i po prostu kręci się przy ciele, które upadało.
Pytanie jest proste.
Zacznijmy od tego.
No.
Więc Welby to, że widziała, że ciałko upadało, nie znaczy, że Frog musiał zabić.
Dobra, nie mógł być teoretycznie?
Druga sytuacja. Kiedy mówiłem, że wywalamy obydwóch, no to wtedy nie przypomniałem sobie, bo ogólnie sytuacja wyglądała tak, dlatego teraz o tym powiedziałem na początku meetingu, że Ari raczej była impostorem, ponieważ to wyglądało tak, że Ari uciekała od ciała na kamuflażu. Ciało leżało na O2, był report. I Ari wybiegała dołem od O2. Cofnęło Ari do ciała na Time Lordzie, więc Time Lord cofnął impostora i później ja biegłem cały czas zestakowany z Ari, żeby nie stracić jej z oczu. Bo jeszcze jedna osoba, która wstała i to był Frog, który wybiegał w dół. I Ari uciekała od ciałka. Gdyby to był szeryf, to ona by zabiła, zreportowała, powiedziała: siema, jestem szeryfem, zabijam Froga, był albo tam jesterem, albo arsonistą, albo glitchem, albo impostorem.
I zauważcie teraz sytuację. Zginął senny, nie wiemy gdzie zginął. Wefan wcisnął przycisk pod pozorem, żeby mnie wyrzucić, a tak naprawdę ukrył ciało. I jesteśmy na sześciu.
No, ukryłem ciało.
Na swoje wytłumaczenie, znaczy na swoje sklirowanie bardziej, mogę podać to, że w pierwszej rundzie zamieniłem sztuczkę oraz
Ale to dobra. To tam nie ma znaczenia, co nie? Dobra, to nie ma znaczenia.
zamieniłem Welby oraz Ari miejscami, bo jestem swapperem stary.
Okej, to nie ma znaczenia. Ja jestem still dla pewności chcę wywalić Froga.
Nie, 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 nie. Ja bym nie wywalał Froga, bo powiedziałem ci, jak wyglądała sytuacja. Szeryf by
W
No
instant
poprzedniej rundzie też mnie chciałeś wyrzucić i byłeś pajacem.
w pierwszej rundzie impostor by nie zabił obok kogokolwiek, więc ciało nie mogło upadać.
Ale nadal Ari by nie uciekała od ciała, gdyby była szeryfem.
Ale Frog może być drugim, podbił, nie wiem.
Jest szansa, że jeden z nich to impostor, a drugi to glitch, pamiętaj.
Dobra.
Aha, że Ari jest impostorem i ja też byłem impostorem i Ari mnie zabiła.
No bo to nie, no, bo z mojej perspektywy to
Świetna teoria.
A jak Ari była glitchem i mamy dwóch impostorów?
Nie, glitch i impostor, którzy mogą się zabić nawzajem, ale no ja nie wiem jakby.
Mogła być glitchem, nie wiem kim była.
Uff. Alright, alright.
Mogłem przegłosować.
Nie wierzę, nie wierzę w was totalnie. Sorry, że tak powiem.
Tuchet. Został odwalony Tuchet.
Łatwo z wami, łatwo z wami.
Czy nikt nie pamięta pierwszej rundy, w której Frog podszedł do Wenta i mnie zabił w Wencie?
Ale ja mówię, ale ja powiedziałam
No i ja go zabiłam, ja pierdzielę, ja was nie wierzę, naprawdę, pozwól, przecież grasz
Ale naprawdę, ale ty odbiegałaś od ciała z O2.
Serio, Ari, jakbyś zgłosiła od razu mnie, to by...
Przystosowujcie się do tego, bo ja naprawdę nie mam zamiaru się ujawniać jako szeryf.
Pozwól, kim ty byłeś?
No nie ujawniłaś się jako szeryf, dlatego cię wygłosowali, no.
Że szeryf, jeżeli zabije, no to by powiedział,
Ari, my ciebie rozumiemy, że się nie chcesz ujawniać, ale ty zrozum, że w takich sytuacjach jak teraz, że zmartwychwstaje osoba, którą zabijesz jako szeryf, będziesz wygłosowywana.
Tak, dokładnie.
To ty się z tym pogódź, no.
Tak.
Pozo. Gdzie jesteś?
A ja wiem.
Co?
Ej, ja naprawdę wiem, jak to wygląda, ale ja nie przeskoczyłem na to ciało. On się o mnie wywalił.
Mam takie pytanie. Manypan, gdzie byłeś teraz?
Wchodzę do laba.
Dobrze, to po lewej stronie jest ten, co zmienia postacie. Jak on ma?
Glitch? Morphling?
Nie no, Morphling by nie miał cooldownu, bo on musi
Chyba Morphling.
Morphling albo glitch, no. Możliwe.
Morphling, to jest
Ale glitch też nie może się na początku zmienić, bo byłem rundę temu glitchem i ani nie miałem morphling, ani hakowanie na początku.
Ja czekałem, aż będzie mniej ludzi tam przy tym i bym chciałem go w tym wencie zrobić po prostu.
Byłem po lewej stronie przy elektryku. Przy elektryku, nie. I potem poszedłem na prawo, nie? Do laba. I był tam Manypan i bodajże Frog, nie?
Mhm.
No. I z lewej strony był Manypan i z prawej Manypan. Mówię, kuźwa.
Lol.
Mhm.
Dobra, to jeszcze raz, kto był w elektryku? Pozwo, ja sztywny.
Ale to jest samobójstwo, on się wywalił o samego siebie. Znaczy o mnie.
No dobra, mógł, ale chyba, że był shifterem.
No, z tą rolą, co ja mam, no to wątpię, żeby się wywalił o mnie.
A kim jesteś?
Ja wiem, kim jest.
No, Frog wie. No, <laughs> ja wiem dlatego, że Manypan oraz Frog biegali do laba. I wiem, że
Dobra,
światła naprawił Music oraz Ari, która stała przy wejściu do elektryka.
To Ari, ty chcesz się przyznać.
Co? Nie, mówię, że wywaliło nam impostora, bo Jula zbiegła w dół do admina. Musi być impostorem.
Ja też biegam w dół do admina.
Ale Jula tak robi tylko jak jest impostorem, ja tak samo, więc chyba, że jestem spajem.
Spróbujemy to ugrać.
Many pan.
Słucham.
Pan był na kamerach.
Ja.
I nie widział pan ciała pod nogami.
Nie.
Podejrzane.
O, gdzie byłeś?
Na elektryku. No ciało jest na kamerach.
Ale pozwól pytam.
Ja? Na O2.
To czemu nie poszedłeś na kamery, skoro ktoś patrzy kamery?
Bo byłem wcześniej na kamerach. Byłem <laughs> w elektryku.
Ja widziałem, jak pozwo tam wbiegał tam do tego wenta. No i wiesz, zrobiłem sobie kabelki i mówię, zbiegam na dół, nie?
Ja nawet powiem lepiej. Many pan wbiegał na kamerki jakieś, nie wiem, 7-8 sekund temu.
Dobra, to
Ja cały czas byłem na
I jeszcze lepsza.
razem dalej.
Nie, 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 głosuj, Ari. Lemonia zbiegł pod siatką elektryka. Cięło cię strasznie.
Strasznie cię tnie.
Jak Robocop.
Dobra, Lemonia ty biegł pod siatką elektryka i biegł w stronę elektryka. Na drzewku stał debil, który wybiegał od strony bodajże boiler roomu albo napełnienia butel.
Nie, Na kołach był.
Butli? No na kołach, no czyli na boiler roomie musiał siedzieć, no bo on wbiegał od góry, znaczy od dołu na drzewko, a później ja byłem przy nim na O2. No teraz musimy kikować. Na pewno tego nie zrobił Manypan oraz debil. No Manypan stał na kamerkach. I te kamerki nie gasły, więc on nie widział po prostu, kto zabił mu pod nogami. Więc
Ale skąd ty wiesz, że się kamerki nie gasiły, jak ty w wentach siedziałeś?
Nie, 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 ja po prostu się wentowałem cały czas i ja wiem po prostu, że się nie gasły, ponieważ byłem i przy elektryku, byłem przy O2, nie, bo ja widziałem od dołu O2.
To nie widziałeś, to nie widziałeś?
Ja byłem dłuższą chwilę na O2 i te kamerki nie gasły. Byłem wcześniej w elektryku, one nie były zgaszone i później byłem na O2, one też nie gasły. Bo ja z siatki pod elektrykiem się wentowałem na drzewko. I dlatego wiem, że debil właśnie wybiegał od dołu, od boiler roomu na drzewko.
No bo ja poszedłem, chciałem wyjść na dół, otwarłem pierwsze drzwi i się wróciłem, chciałem zobaczyć, czy on dalej na tych kamerach siedzi, czy na przykład czekał, aż sobie pójdę, nie?
Więc dlatego między, znaczy moim zdaniem to jest między Dusią a Sztywnym. No i teoretycznie self, no ale...
Ja mam tylko na swoje usprawiedliwienie to, że byłam awkiem w ofisie i dopiero co wybiegłam, jak świeciły się kamery, więc ktoś będąc na kamerach
dobra, no to jak była awkiem, no to musiał być.
Kurde, ale kill cooldown teraz mam, ja pitole.
powinien mnie widzieć wbiegającego z ofisa z lewej strony.
A mnie na kamerach powinni, osoba, która była na kamerach, powinna mnie widzieć, jak wbiegałem do laba jakieś 10 sekund temu, zrobiłem tam noda i teraz jestem kurde tylko.
Nie widziałem cię akurat.
A wcześniej biegłem od ofisa. Nie byłem, całą rundę nie byłem po lewej stronie.
Kurde, no musimy kogoś wywalić, mogło to być też Ari w sumie.
No nie wiem, ja na Manepana głosuję, ale...
Bez powodu, dzięki.
Stałeś na ciele. <laughs> Tak było, wcale nie kłamie. To jeszcze glitch. O.
Mogę robot, czy już okej?
Okej.
Okej.
No. Ja na razie zwalniam slota.
Tu. Przebiegniemy sobie specimenem. Na razie to powolutku ugrywam.
Okej. To było dziwne. Ciało znalazłem. Nie widziałem ciała w sumie. Gdzieś pomiędzy komsami a weaponsami. I sztywny
Bardziej między Weaponsami a Office'em już.
No powiedzmy, no i sztywny tam skakiwał do Venta, no ale skoro on jest inżynierem.
Sztywny wskakiwał do Venta, tak? I sztywny teraz teleportuje się.
Się pozwał, pozwał, pozwał.
<laughs>
Ja teraz tak słucham właśnie. Sztywny mówi, że sztywny wbiegał do Wenta. Okej.
Ja widziałem zielonego, jak stamtąd wybiegałem.
Może się chciał przyznać? Może się chciał przyznać?
Sztywny jest niewinny, spokojnie.
Ja bym zagłosował na Frog Story.
To już mnie zastanawia, bo ogólnie to wyglądało tak, że jak się zaczęła gra, to ja się wywentowałem z Office'a, pobiegłem, znaczy wywentowałem się pod komsy, przy właśnie Weaponsach stał debil, <laughs> od góry, jakby od storage'a, gdzie jest vent, <laughs> zbiegał frog i właśnie tak się zastanawiam.
Ja jestem teraz w specimenie. Czekaj, gdzie ja biegłem? Jeszcze raz, z której strony?
Biegłeś od stron storage'a w dół do komsów i Weaponsów.
Nie, bo ja kabelki miałem do zrobienia, tylko ja zapomniałem, że ja te u góry już zrobiłem i zrobiłem sobie kabelki teraz w O2, pobiegłem do...
Ta runda nie była na tyle długa, bo ja zdążyłem się wywentować z Office'a i debil, który zraszował dosłownie z Office'a, był dopiero przy Weaponsach.
Nie, to ja na początku rundy, na samym początku rundy wybiegłem z Office'a do góry i na wysokości tam, gdzie się naprawia komsy, przecież zorientowałem się, że do O2 muszę biec.
Biegłem.
Także jeżeli ty widziałeś kogoś, jak zbiegał z góry, to to musi być jakiś morphling albo glitch.
Mogę?
Bo ja potem byłem w medzie i skończyłem w specimenie teraz.
Mogę?
Bo ostatnie kable miałem w dekontaminacji i zbiegłem na dół.
Mogę? Okej. Zaczęła się runda, pobiegłem do weaponsów, zrobiłem weaponsów, biegłem z weaponsów, zaczyna gasnąć światło. Zobaczyłem tylko Frog Story, że mi mignął. Biegnę w prawo, wbiegam do tego, zrobiłem kartę tą obracaną.
Patrzę, witalsy, nie żyje ciało. Dobiegłem do laba, lab się zamknął, ale sobie myślę, że raczej w lewą stronę większość poszła, więc pobiegłem do elektryka, szukałem w elektryku ciała. Wy reportujecie co teraz ciało. Dlatego zagłosowałbym na zielonego. Decyzja należy do was.
No teoretycznie musieliśmy dobrze wyklikować, albo mamy glitcha, albo Ari była impostorką i po prostu ją wywaliło.
Dziękuję za wysłuchanie komunikatu.
No ale wątpię, no bo Frog najeżdżał na tego, na Manego Pana. No ale Many Pan cały czas więc on nie miał jak zabić.
Znaczy ja to tak Ja zagłosowałem, bo miał ciało po prostu pod nogami, nie?
Jeszcze C, wywaliło. Możliwe, że ma też był impostorem.
Możliwe, bo podejrzewałem chyba Ari, nie?
Znaczy no sztywny git raczej teraz nie zabił, ponieważ jak byłem pod komsami i wskakiwałem do Venta, to miałem reporta, ale sztywny jakby sprawdzał, czy ktoś nie zabił tam.
Dobra. Miałem już przez sekundę takie, kurwa, sztywny git i Pozwo są rowersami, ale nie mogą, też mogą być.
A może to Pozwo jest impostorem, tylko udaje inżyniera.
Pozwo może być impostorem rowersem, a sztywny git może być tylko rowersem.
Nie, ja jestem inżynierem, cały czas latam po wentach, to nie wiem, no Frog, no.
Ale nie wydaje mi się.
O Boże.
We will see.
No to nieźle.
O, tiebreaker.
Czy mamy...
Jaki plot twist.
Ale że ja to sam ugrałem, jak mi cewy wrzuciło w pierwszej rundzie?
No przecież ja wam mówiłam na początku, że C zeszło na dół chyba.
A ja miałem Time Lorda. Miałem Time Lorda. Gdybyś mnie Frog nie ostrzelił, to... <laughs>
No ale odstrzeliłem cię, prawie że pod nogami manego pana. <laughs>
Ja tak chodzę. Zaufać, nie zaufać. Zaufać, nie zaufać, nie? Mówię, a dobra, co będzie, to będzie. I trzask.
Ja chciałem w wencie zabić Pozwo.
A.
A wtedy, no.